Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam!
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia zupy krem z pieczarek. Idealna na chłodne, zimowe dni. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki, które są potrzebne do przygotowania tej zupy oraz link do bloga, gdzie jest dokładny opis. Do naszej zupy będziemy potrzebować pieczarki, cebula, czosnek, warzywa z gotowania bulionu, a mianowicie kawałek selera, pietruszka i pół marchewki, słodka śmietanka, masło, sól, pieprz i bulion warzywny. Możecie go zamienić na bulion mięsny. A jak przygotować taki bulion warzywny, to kliknijcie tutaj kartę i znajdziecie przepis. A zaczniemy od roztopienia masła. Wrzucamy masło do garnka. Masło się roztapia, a my w tym czasie pokroimy cebulę w kostkę. Jeśli uwielbiacie grzyby, to zróbcie pyszną zupę grzybową. Kliknijcie tutaj kartę. Masło się roztopiło, wrzucamy cebulę. Masło. <laughs> Cebulę podsmażamy do momentu zeszklenia, a w tym czasie pokroimy sobie czosnek. Taki duży albo ze dwa mniejsze. Cebulka nam się tutaj podsmaża, a w tym czasie możemy już pokroić pieczarki. Jedną taką piękną zostawimy sobie, bo nam się przyda do przybrania później. A teraz kroimy w takie plastry. Cebulka zeszklona, wrzucamy czosnek.
Nie zmieści na tej desce wszystko.
Damy radę. Podsmażamy teraz dosłownie minutę. I muszę szybko kroić pieczarki, bo będziemy wrzucać pieczarki.
Minutka minęła, wrzucamy pieczarki. Odrobinę je posolimy, wtedy szybciej puszczą wodę. Zamieszamy. Jeśli uwielbiacie zupy krem, to zapraszam do zrobienia zupy krem z brokuła. Kliknijcie tutaj kartę. Pieczarki podsmażamy do momentu wyparowania wody, a później wlejemy bulion. Nadmiar wody z pieczarek odparował, więc dodajemy teraz bulion. Ale nie dodajemy od razu całości, zostawiamy trochę, bo gdy zmiksujemy zupę, to może się wtedy okazać, że jest za gęsta i wtedy jeszcze dolejemy. A na razie zostawiamy. Garnek przykrywamy pokrywką i gotujemy przez 10 minut od zagotowania na wolnym ogniu. Czy są tutaj fani dyni? Jeśli tak, to zróbcie rozgrzewającą zupę krem z dyni. Kliknijcie tutaj kartę. Pieczarki już ugotowane. Zostawiam teraz na chwilę do lekkiego przestudzenia, bo będę blendować tutaj w tym blenderze, a tam nie można takiego wrzątku wlewać. Ale w tym czasie z tej pieczarki, którą zostawiliśmy, kroimy na cienkie plasterki i podsmażymy na masełku do ozdoby naszej zupy. Kroimy na ładne plasterki. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze, a pani Renacie dziękuję za inspirację do zrobienia tej zupy i nagrania tego przepisu. Jeśli zabraknie Wam teraz przy podsmażaniu pieczarek tłuszczu, to dodajcie jeszcze odrobinę, bo pieczarki dużo chłoną właśnie tłuszczu. A żeby się ładnie zbrązowiły, to muszą ten tłuszcz mieć do podsmażenia. Jak się podsmażą z jednej, to obracamy na drugą stronę. Pieczarki już przestygły, więc bierzemy się do miksowania. A ja jeszcze zachęcam Was do zrobienia ulubionej zupy Mariusza ogórkowej. Kliknijcie tutaj kartę. Wrzucę najpierw te warzywa. O, ucieka mi.
Muszę wygrzebać łyżką. I bierzemy się za miksowanie. Zupa już zmiksowana. Przelewam z powrotem do garnka, bo musimy ją podgrzać, doprawić i dodać śmietankę. Już widzę, że trzeba będzie dodać jeszcze bulionu, bo jest dosyć gęste. Dodamy wszystko, będzie więcej. Oczywiście zakrywamy, co by zupa nie była po całej kuchni. No co jest? No co? No i działa przed chwilą, teraz nie działa. Jakaś magia. Trudno, wypłuczemy w ten sposób. Dodajemy sól i pieprz wedle własnego uznania. Zupę podgrzewamy, mocno podgrzewamy i zaprawimy ją śmietaną. Mieszamy co jakiś czas. Jak dobrze przemieszamy, to spróbujemy, czy jest odpowiednio doprawiona. I jeszcze jedna taka rada, nie dodajcie za dużo marchewki, dosłownie mały kawałek, bo marchewka powoduje, zmienia kolor zupy. Smaku nie zmienia, tylko kolor. Jeszcze pieprzu. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. Zupa będzie w towarzystwie grzanek. Dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Zupa już jest bardzo mocno podgrzana, wyłączamy i dodajemy śmietankę. I dokładnie teraz mieszamy. Zaraz będzie zupka. O.
Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia zupy krem z selera i żurku. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!